Wiecz, wieczór, wiosenna ciepła noc, wtedy zaburzyłem miłość i moc. Bez żadnych zasad niewinność swą oddała, która ciało czule tak szeptała. Kochanie, spójrz na niebo, na ten tysiąc gwiazd, jedna z nich dla ciebie oświetla teraz nas. Ty będziesz gdzieś daleko, przypomnisz o mnie sobie, wystarczy popatrz w górę, a znajdę się przy tobie. Kochanie, spójrz na niebo, na ten tysiąc gwiazd, jedna z nich dla ciebie oświetla teraz nas. Ty będziesz gdzieś daleko, przypomnisz o mnie sobie, wystarczy popatrz w górę, znajdę się przy tobie, znajdę się przy tobie. Żeby wieczór jeszcze minął, wszystko i czasu nie zaginął. Kiedyś zobaczę ciebie znów, ulic szeptać się znów. Kochanie, spójrz na niebo, na ten tysiąc gwiazd, jedna z nich dla ciebie oświetla teraz nas. Ty będziesz gdzieś daleko, przypomnisz o mnie sobie, wystarczy popatrz w górę, a znajdę się przy tobie. Kochanie, spójrz na niebo, na ten tysiąc gwiazd, jedna z nich dla ciebie oświetla teraz nas. Ty będziesz gdzieś daleko, przypomnisz o mnie sobie, wystarczy popatrz w górę. Się przy tobie, znajdę się przy tobie, tobie.